Pokażę mój sposób na zrobienie wędzonej słoniny konserwowanej tylko solą. Potrzebne będzie około kilograma słoniny i 100 g soli niejodowanej. Płat słoniny dzielimy na pasy. Teraz nacieramy słoninę z wszystkich stron dokładnie solą. Wkładamy w naczynie, zakrywamy i odstawiamy do lodówki na okres 14 do 21 dni. Do zapeklowania. Co jakiś czas przekładając kawałki słoniny celem równomiernego zapeklowania się. Po tym czasie płaty przenosimy do wędzenia. Ja rozkładam je na siatce. Wędzę zimnym dymem z mieszaniny drewna, z buku, gruszy i śliwy w temperaturze 15 do 30 stopni Celsjusza przez okres 12 godzin. Po uwędzeniu przenosimy słoninę w chłodne miejsce do ostygnięcia. A oto efekt końcowy. Życzę smacznego.